O, dusi się samochód, dusi, dusi, ja mam pedał. O, teraz szarpnęło. Samochód po puszczeniu pedału gazu mamy, przypuśćmy, jakąś dwójkę, trójkę, dodajemy gazu. Dodajemy gazu tak ostro. Puszczamy pedał gazu. On sobie tam jeszcze jest na tym wysokim biegu i wtedy wciskamy ponownie pedał gazu. Gubi się samochód. Szarpie. Gaz. Puszczam. No tutaj nie mogę akurat, bo muszę skręcić. Gaz. O, nie ma gazu. W ogóle nie jedzie. O, i szarpnęło teraz strasznie. Nie wiem, co się tutaj dzieje. Muszę skręcić zaraz. Jest po prostu niebezpieczna jazda jest tym samochodem. Nie dość, że ten samochód w ogóle nie reaguje na pedał gazu, to jeszcze szarpie, przerywa. Gaz. Puszczamy. I ponowny gaz. Jest ok. Gaz. Trochę tu muszę zahamować. Gaz. Puszczam gaz. No tu jeszcze jedzie.